Biorę dzisiaj udział w akcji, niezwykłej akcji, w której poznam naprawdę wspaniałych ludzi, a wszystko to zaczyna się w Poznaniu.
To tutaj bowiem mieści się sklep medyczny, z którego odbieramy materiały na prawie czterysta pakietów medycznych przeznaczonych dla żołnierzy walczących w Ukrainie. Tomek Warzybok, właściciel sklepu, to pierwszy z ludzi dobrej woli, dzięki którym wszystko stało się możliwe. Jego sklep stworzył stronę z produktem, zakupił swoimi kanałami materiały i rezygnując z zysku odsprzedał nam. Ale nie tylko nam. Spotykamy tu też Dawida, nauczyciela, instruktora strzelectwa, który kupił kilkanaście pakietów na prośbę swoich uczniów.
Wszystko, co na praktykach zarobili szkolnych, wszystko gdzieś tam sobie poszli jeszcze dodatkowo do pracy dorobić. Całe te środki, które zebrali i mają, przeznaczyli właśnie na ten sprzęt. Nie mieli dojścia, dlatego poprosili mnie jako nauczyciela.
To jednak dopiero początek niezwykłych informacji.
To są Ukraińcy, którzy u nas się uczą.
Tak jest, którzy uczą się u nas w Zespole Szkół Technicznych w Zielonej Górze. No i ich rówieśnicy, którzy przyjechali tutaj za pracą, no ale teraz wracają.
Ale to co? A to co, to, to ci młodzi ludzie tam jadą, żeby walczyć, czy ile oni mają lat?
Tak jest. osiemnaście, dziewiętnaście do dwudziestu.
Ty, no co, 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 to, co wam wstrząsnęło? No rozmawiasz z gościem, nauczycielem nastolatków, którzy zbierają się stąd, żeby, żeby wyjechać i bronić swojego kraju. No przecież to jest normalnie dramat. Siedemnastolatkowie. To jest coś w ogóle... Nie, trzeba pomóc tym ludziom, serio. Nie daj Boże, żeby to przyszło tutaj, to wyobrażasz sobie? Bo ja nie.
Jest już ciemno, kiedy dojeżdżam do Strzelnicy Braterstwa w Warszawie, gdzie grupa wolontariuszy stowarzyszenia z dowiezionych materiałów składa pakiety.
Ja jestem członkiem Braterstwa i właśnie to Braterstwo, Stowarzyszenie Braterstwo jest inicjatorem całej tej akcji. To właśnie ci ludzie jako pierwsi zaczęli wpłacać pieniądze i tak naprawdę to oni rozkręcili całą tą akcję.
Dlaczego tak ważne było stworzenie tego pakietu? Bo zawiera elementy niezbędne do ratowania życia żołnierza. Elementy i materiały, które już są niedostępne na rynku, a ich pozostałości stały się przedmiotami spekulacji cenowych i przez to też właściwie niedostępne.
Pakiet składa się z trzech opatrunków izraelskich, czyli to są takie opatrunki osobiste dla żołnierza.
Clotpad, czyli to jest hemostatyk, opatrunek, który wypełnia nam ranę i blokuje krwawienie. Opatrunek okluzyjny, który służy do e, uszczelnienia tak naprawdę rany postrzałowej tutaj klatki piersiowej, opaska uciskowa, nożyczki i gaza wypełniająca, plus taka krótka informacja od nas dla walczących żołnierzy.
Pojawiają się kolejni sponsorzy pakietów. pięćdziesiąt kompletów odbierają od nas przedstawiciele stowarzyszeń branży filmowej.
Filmowcy z Ukrainy nie chcą uciekać, chcą walczyć albo dokumentować e, sytuację i po prostu walczyć wolną, wojną informacyjną. W związku z czym e, wielu z nich jest narażonych na atak bezpośrednio, e, lata, lata razem z żołnierzami, albo są oni żołnierzami po prostu. No i tak jak wszyscy mówią, brakuje zapotrzebowania, brakuje podstawowych rzeczy, brakuje właśnie pakietów medycznych, brakuje opasek uciskowych i takie rzeczy chcemy im dostarczać, ponieważ staramy się im wspierać, żeby mogli tam po prostu żyć, przeżyć w tych sytuacjach i, i, i działać.
Trzy dni później spotykam się w tym samym miejscu z Damianem Dudą, rzecznikiem Rządowego Centrum Bezpieczeństwa, naszym instruktorem medycyny i przedstawicielem Legii Akademickiej, organizacji współtworzącej akcję.
Na chwilę obecną Ukraina zmobilizowała e, swoje siły obrony terytorialnej. Są to ludzie, którzy e, po zarejestrowaniu się i przypisaniu danej jednostki e, dostają broń, która jest w magazynie.
To na jego prośbę zakupiliśmy dwieście pięćdziesiąt pasów nośnych do karabinów.
Na chwilę obecną mamy osiem osób na jeden karabin. Broń, która jest wydawana z magazynów, ona od produkcji leżała w skrzyni, stąd nie jest w ogóle oprzyrządowana, nie ma w ogóle pasów do broni. Ci ludzie bardzo często robią pasy ze sznurka i idą z tym karabinem na sznurku do walki. Stąd te dane konkretne pasy. Mamy kontakt na bieżąco z żołnierzami, stąd wiemy, jaką pomoc dedykowaną można im wysłać.
Tych ludzi poznałeś gdzie i jak?
Od dwa tysiące piętnastego roku, czternastego nawet końcówki, do dwa tysiące dwudziestego roku pracowałem jako medyk pola walki na Ukrainie. Szkoliłem tych ludzi, rozmawiałem z tymi ludźmi, przywoziłem im pomoc.
Generalnie w tym pie- pierwszym konflikcie, tak to nazwijmy.
To znaczy wtedy, kiedy ten konflikt wybuchł, bo ta wojna trwa od dwa tysiące czternastego roku, mówiąc, że ona wybuchła teraz, ludzie dopuszczają się ignorancji.
No tak. Tak, tak, tak. No właśnie o tym mówię.
I tak naprawdę to wszystko, co my tutaj kupowaliśmy, idzie do moich kolegów, którzy walczą już od dwa tysiące czternastego roku, idzie do twarzy, które ja znam, które ja widzę. Jakby widzę ich radość. Oni mówią wprost, że na chwilę obecną oni nie potrzebują jedzenia i ubrań. Ich naród ich wyżywi, ich naród sam nie zje po to, żeby żołnierz miał co zjeść na pierwszej linii.
Mhm. Mhm. Jasne, jasne, jasne.
Ale ich naród na przykład nie da im wyposażenia taktycznego czy medycyny pola walki, bo tego nie mają.
Mhm. Tego nie ma.
Kolejni wolontariusze przewożą już w kierunku granicy część rzeczy, w tym zebrane w braterstwie elementy wyposażenia taktycznego.
Następnego dnia wcześnie rano ruszamy w długą drogę. Najpierw do Warszawy, gdzie w magazynie Intercars czekają na nas kolejne dary przekazane przez wrocławski oddział firmy. To też zasługa człowieka z braterstwa Macieja.
Tutaj mamy płyn do dezynfekcji w ilościach sporych.
Ładujemy wszystko do samochodu podstawionego przez inną firmę, która nie chce być wymieniana z nazwy, ale życzliwość jej kierownika to dla nas kolejny niezwykły dar. Nie jedyny tego dnia, bo na parkingu czekał też już Szymon, który przyjechał z Gdańska z transportem zebranych darów i okazał się być człowiekiem, który sam, walcząc z trudnościami życiowymi, potrafi jeszcze pomagać innym.
No, od piętnastu lat prowadzę restaurację. No a jak przyszedł COVID, lockdown, chciałem ratować, żeby nie zamykać firmy, bo było naprawdę ciężko w pewnym momencie. dziewiętnaście osób zatrudnionych w restauracji. Poszedłem sam do pracy, do InPostu. Na tyle dobrze zarabiałem, że miałem na pokrycie kosztów kilku swoich pracowników.
Ruszamy w drogę. Teraz do Lublina, do siedziby Legii Akademickiej. Tutaj kolejne elementy do załadowania, przede wszystkim kilkaset sztuk ubrań i par butów outdoorowych przesłanych z Wielkiej Brytanii dzięki inicjatywie Rafała, także z braterstwa. Dołączają też następni darczyńcy, tym razem dwóch mieszkańców Berlina.
You know, uh, carrying system is in there, pants, uh, field blouses, stuff like that. Yeah, uh, a large camouflage netting for tanks.
Darów jest tak wiele, że możliwości transportowe musimy uzupełnić o ambulans Legii, a potem w drogę do Hrebennego. Cel dzisiejszej podróży to ten magazyn, gdzie nasz ukraiński kontakt gromadzi dary i organizuje ich dystrybucję do miejsc docelowych.
Chcę od narodu ukraińskiego przede wszystkim podziękować Polakom od całego serca, że e, wspieracie, pomagacie, zbieracie rzeczy niezbędne, e, ogarniacie naszych uchodźców. E, dziękuję bardzo.
Rusłan jest kierownikiem komórki wolontariatu miasta Łuck, ale jego kontakty to odpowiednik międzynarodowej korporacji spedycyjnej.
To jest z Czech i też pomaga cały czas e, rzeczy, le, leki.
Czyli teraz częściowo, częściowo jedzie gdzie?
Do Łucka, to jest wszystko do Łucka.
Луцка, до Луцка, до Луцка.
To jest do Łódź, do
Еще сегодня придет до Луцка и потом уже.
Dopiero patrząc na wszystkie rzeczy złożone na rampie magazynu, zdaję sobie sprawę, jak wiele tego udało się zebrać, jak ogromna życzliwość dobrych ludzi pozwoliła dotrzeć z pomocą do naprawdę wielu miejsc. W ciągu paru dni dostajemy liczne tego dowody.
Dziś dostaliśmy od naszych polskich kolegów takie apteczki, które dziś są niezbędne na, na pierwszej linii, zwłaszcza w Mariupolu.
Велике щире дякую від полку Азов. Слава Україні!
Ja naprawdę dziękuję każdemu i wszystkim za, sorry, e, za to, że przywiozli do nas tyle rzeczy i do medycyny taktycznej, a potrzebujemy jeszcze więcej i więcej, bo mamy sporo osób i właśnie na ten moment już nie mamy rzeczy do medycyny taktycznej.
To all of our friends in Poland, dziękuję. Slava Ukraini!